Konkurs, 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 konkurs. Kurczę, przecież to idzie dla klienta. Witam Was wszystkich serdecznie, drodzy widzowie, na pierwszym w historii kanału Lukas Fishing konkursie, w którym to będziecie mieli okazję wygrać wędki, kołowrotki oraz odzież wędkarską. A więc konkurs został zorganizowany z okazji istnienia pięciolecia kanału Lukas Fishing. Przez dłuższy okres kanał w ogóle nie funkcjonował praktycznie, ale od jakiegoś już czasu regularnie nagrywam i udostępniam odcinki. Dlatego postanowiłem zorganizować dla Was wszystkich wystrzałowy konkurs, w którym za pierwsze miejsce jest do wygrania wędka Mikado Feeder model Tryton, długość 3 metry, wyrzut gramatury ciężaru to, z tego co pamiętam, a to tutaj mam, to Wam powiem, do 100 gram, ale od ilu to nie jest napisane, ale skoro są dodawane 3 szczytówki, więc podejrzewam, że to jest od 30 gram i tak dalej.
Do tego dochodzi bardzo dobrej firmy kołowrotek, nad którym długo się zastanawiałem, który dać do losowania w konkursie, ponieważ bardzo dobrze wiecie, że jest bardzo dużo różnych kołowrotków, więc postanowiłem wybrać Avocet 3 Bronze 6000 FS, który zaskakuje mnie swoją pracą, swoim przede wszystkim wykonaniem, ponieważ w tej kwestii, w tym przedziale cenowym znaleźć kołowrotek dobrze wykonany uważam za sukces. Dlatego za pierwsze miejsce, drodzy widzowie, jest do wygrania kołowrotek z wędką Mikado Tryton 3 metry z wyrzutem do 100 gram. Więc uważam, że jest to bardzo mocny zestaw na dużą rzekę, duży nurt, głębokie jeziora, duże wiatry i tym podobne różne warunki atmosferyczne, które mamy często nad wodą. Zapomniałem dodać do tego, że jeszcze jest żyłka 0,28, nie wiem około ilu metrów, ale powinno być napisane, skoro oni tu dodali. 150 metrów to na pewno jest. Bo widzę, że jest cała pełna szpula, a jest to rozmiar 6000, więc 36 275 metrów, tak? Więc nawet jeśli jest 25, to to jest około 200 metrów. Także, drodzy widzowie, za pierwsze miejsce jest wędka Mikado Tryton, jeszcze raz powtarzam, z kołowrotkiem Michela Bronze Avocet 6000 FS. A więc, żeby nie przedłużać, drugie miejsce jest do wylosowania. Taki sam kołowrotek, jak przed chwilą Wam powiedziałem, Avocet Mitchell Bronze trójka FS 6000. Natomiast miejsce trzecie, żeby było zabawniej i żeby więcej było komentarzy i aby zabawa była konkretna. Trzecie miejsce, wędka Tryton Mikado 3 metry 30 z gramaturą wyrzutu również do 100 metrów. Także tak wyglądają pierwsze trzy miejsca. Dla jasności jeszcze raz powtórzę. Za wylosowane pierwsze miejsce jest wędka z kołowrotkiem. Za drugie miejsce jest kołowrotek, a za trzecie miejsce jest wędka. Wędka. <laughs> Także przechodzimy do kolejnego miejsca, czwartego.
W którym można wylosować bardzo fajne, profesjonalne do treningów spodnie firmy Trapper. Zapewne bardzo wiele osób zna, że to jest nasza polska marka, którą naprawdę warto mieć w swoim wędkarskim arsenale. I zdradzę Wam, że są wytrzymałe jak na takie spodnie. Dlatego jeszcze raz Wam przedstawię spodnie Trapper Competition z bocznym złotym napisem, rozpinane z boku, które są do wygrania za czwarte miejsce. Przechodzimy do miejsca piątego. Wylosowanie piątego miejsca są do zgarnięcia ogrodniczki wędkarskie Moro z regulacją szelek, boczne kieszenie, boczna regulacja też tutaj można zapiąć sobie na guziki. Na środku jest kieszonka zamykana, boczne kieszenie przy kolanach. Materiał bardzo fajny, dość takie twarde, ale uważam, że są to typowo spodnie przeznaczone na wczesną wiosnę lub wczesną jesień. Także do zgarnięcia macie 5 nagród. A teraz zasady konkursu. Także macie do zgarnięcia 5 fajnych, uważam, nagród i zasady, jakie obowiązują w konkursie, aby móc w nim wystartować, to subskrypcja i zostawić komentarz zrobiony. Konkurs trwa tydzień czasu do 20 stycznia. 20 stycznia robimy losowanie przez program YouTube'a, gdzie przenoszę link, wrzucam wszystkie nasze komentarze i zaczynamy losowanie. Także drodzy widzowie, drodzy słuchacze, pamiętajcie, subskrypcja, komentarz zrobione i oczekujcie losowania. Zapraszam Was wszystkich do zabawy, trzymajcie się, pozdrawiam i życzę Wam oczywiście dużo zdrowia, no i szczęścia w konkursie, bo jak widzicie, nagrody są bardzo fajne. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia już wkrótce nad wodą, trzymajcie się, Lukas Fishing 2022.